Cześć, jeśli przejadło wam się już My Summer Car, to jest nowa gra, która najprawdopodobniej będzie dość popularna, tak jak My Summer Car. Nie wiem, czy ktoś już to nagrywał. Dacie mi pewnie znać w komentarzach. Ja na live w nią grałem i postanowiłem ją dla was nagrać. Tak więc zapraszam do oglądania. Napiszcie, jak wam się podoba i pewnie jeszcze jakiś odcinek się z niej pojawi. Uuu, co się stało? Sania do nas dzwoni. Cześć przyjacielu. Witaj w Rosji. No dobra, okej. Jak to się odpala? Odpaliłem. No i co mam robić? To się jakoś biegi zmienia? Chyba nie. Włączę sobie światła. Powiem wam tak, jest jakiś story mode, więc historia pewnie będzie ciekawa i gruba. Krowy! Ale fizyka... No jakaś fizyka jest w tej grze. Brakuje mi trochę kręcenia kamerą, bo nie bardzo widzę, co jest przede mną. Patrzcie, walnimy w krowę. Zobaczymy, co się stanie. Czy jest fizyka krowy? O jest, zabiliśmy krowę. Open Radio. Elektro FM. Coś nie... O! Czy to jest policja?
W co ty grasz?
Co jest, Goniu? Nie wiem, słychać cię w ogóle, przerywa.
W co ty grasz?
W grę rosyjski symulator samochodu.
I co w tym symulatorowego jest?
No właśnie nie wiem na razie jeszcze.
Że masz dwa liczniki, widzę.
Na razie mam free ride, to sobie dowolnie jeżdżę jak chcę. Mam Drivers XP. O, i rośnie mi, popatrz.
Co ci rośnie?
Co mi rośnie?
Ja się pytam.
No, doświadczenie mi rośnie. W jeździe, tylko nie wiem od czego.
Od jeżdżenia pewnie.
Ale jakiego? O! Coś walnąłem przypadkiem. Dobra, dajemy. No ale ruch uliczny jest, to już mi się w tej grze bardzo podoba. Hi, okay. Dobra, musimy tam, gdzie GPS point, ale ja nie wiem, gdzie jest. Aha, tam jest GPS point. Dobra, musimy tam jechać, mają dla nas zadanie. No i to jest easy, to jest właśnie fabuła, teraz się zaczyna. Ale silnik jak prawdziwy. To jest właśnie to. To jest rosyjski kierowca, znaczy rosyjski samochód prawdziwy. Pod shiftem nie ma tego nitro, pod spacją jest ręczny, jakby się ktoś zastanawiał. O, musimy kilometr przejechać. Expik chyba tak powoli rośnie. Myślę, że tu możemy taką ścinkę małą zrobić.
Jaki jeleń tam skakał. Jak prawdziwy.
Jelenie są w tej grze?
Tak.
To już jest lepsze od GTA.
Tam jakaś policja po prawej. No trochę takie GTA, powiem ci. Dobrze, że nawiązałeś do tej gry. To mi się podoba. Tutaj skaczę. Skaczę sobie, jeżdżę, czekajcie. 300 metrów musimy podjechać, pewnie musimy kogoś odebrać z domu. Przyhamuj są. Taki rosyjski kiosk jak te polskie kiedyś ruchu. Stare takie. O, mamy pierwszego pasażera. Stop car here. Dobra. Jedziemy teraz do mechanika naszego ziomeczka zawieźć, żeby mógł odebrać swój samochód. No, a najlepsze jest to, że wiesz, ile ta gra kosztuje?
2 euro.
0,70 euro.
Ja.
No. Jest tańsza niż, nie wiem.
Tyle to nawet cola nie kosztuje.
Kola właśnie, jest tańsza niż kola. Niedźwiedź tam chodzi, o Jezu. Czekaj, rozjadę go.
Jak możesz wysiąść, stary, i się bić z niedźwiedziem?
Nie, ale przejechałem go właśnie.
I zginął?
No, najprawdopodobniej tak. Tak był taki dźwięk takiego plasknięcia. Więc chyba tak. No. No jak prawdziwość. O Jezu, drzewo. No i ominąłem. Przeźroczyste było chyba. Przeniknąłem przez nie. Mi się wydaje, że to jest gra, którą powinien Klocuch. Ja to wrzucę na YouTube'a i jak mi ktoś napisze, że Klocuch to już zrecenzował, to się nie zdziwię. Wszyscy, co to na YouTubie będą oglądać, niech piszą do Klocucha: Klocuch, zrecenzuj rosyjski symulator samochodów. Co się stało? <gasps> Improve driving skill, engine power, moc silnika, hamulce, nie no. Max speed musimy, close. Jezu, exp nam, wzrósł nam level. Patrzcie na to. O! Chyba jego samochodu nie będzie, wiecie? Czuję to, bo coś... Chyba instalacja na gaz poszła. Zobaczmy, co koleś tu chce. A, kurczę, garaż został spalony.
Mafia.
Dobra, on tu zostanie, powiedział, później się z nami skontaktuje. Mi się wydaje, że będzie akcja z tymi, z Sebiksami. To jest coś jak My Summer Car, tylko że macie już samochód.
Dobra. Trochę tu pokrążę.
Ile już masz expa? Kiedy level?
Już miałem level. Dodałem max, <coughs> do max speeda dodałem.
I co? Masz tutaj jeszcze, kurde, system rozwoju postaci?
Tak. Patrz, teraz jestem tu, o. Ty, ale albo mi się zdaje, albo mam dres z paskami w środku dwoma. No mam dres z dwoma paskami. To jest najlepsza gra, jaką widziałem ostatnio. To jest, moi drodzy, powiem wam tak, to jest najlepsza gra od czasu My Summer Car. I wy to wiecie i ja to wiem. 40 na godzinę, nie? Po to dodawałem sobie do speeda, żeby Samolot! Nie wierzę! Widzicie tam w tle? Na górach? O Jezu, bo tu jest lotnisko. Czy to jest lotnisko czy baza wojskowa? Nie, to baza wojskowa.
Mnie tylko zastanawia, czemu licznik w aucie ma inną wartość niż licznik ten na górze w lewym górnym rogu.
The History of the VAZ. Teraz jest chwila, żeby poznać historię tego samochodu. W 1977 rozpoczęto pracę nad nim. I... Co? Co? Aha. Tak, to jeden modern car. No to nie wiem do końca. Ogólnie od 71 do 77 jakieś prototypy porobili tego samochodu. Nie wiem, czemu w 77 niby pracę zaczęli, a wcześniej prototypy, coś bez sensu. Ale wzięto pod uwagę, znaczy miał być to, wiecie, samochód taki trochę lepszy, więc wzięto pod uwagę ten projekty zachodnich producentów, nie? No i orła widzimy. Czyli widzieliśmy już tak jelenia, niedźwiedzia i krowę. I powiedz mi teraz, Goniu, tak, czy w My Summer Car znasz takie? O, i mewa jeszcze chyba leci. Czy w My Summer Car były takie pojazdy? No i nie ma Gonia. No i nam nie odpowie, ale no nie było, to ja wam powiem, że nie było. A tu są. Sania. O nie. Ten koleś z przy garażu, znów go chyba ktoś napadł. I on jest w jej domu, trzeba po niego jechać. Pojazdy są, tak, w My Summer Car są tylko chyba 3 samochody. Poza naszym. A tutaj widzieliśmy jakiś autobus, jakieś samochody osobowe, policjantów, traktory, pick-upy.
No nieźle. Samochód, powiem wam, się dobrze sprawuje na drodze. Widać, że to jest rosyjska konstrukcja. Jedziemy 300 metrów do Sani.
To wiesz co? Spróbuj ten, lusterka przetrzeć, bo chyba ci zaparowały.
Czekaj. Nie da się. Co to? Czekaj, czekaj, bo tu jakiś dom jest dziwny. Ty, ten dresiarz tutaj <laughs> siedzi, niedźwiedź go zaraz zje. Wstaje. Dobra, zabierz mnie teraz tam, gdzie Sania ci tam pokazała coś. O, tu coś leży, patrzcie. <gasps> Znajdźka. No tak, tu nie można wyjść z samochodu, a w My Summer Car można. Coś tam się dymi ten samochód, jak uderzę. O, 5 na 25, ciekawostka. O, widzicie? Dużo firm chciało dostarczyć silnik do tego samochodu, ale tylko ten VAZ, czy nie wiem co za firma VAZ, sama sobie zrobiła silnik. A, wzięli komponenty od Niemców, Japończyków, Włochów i tak dalej. I co? I nie wiadomo. No, czyli sami zrobili silnik, ale komponenty wzięli od wszystkich dookoła. Jezu, nie wiem, czy podjedziemy pod tą górę. Mogłem do mocy silnika dodać. Doświadczenie, czekajcie. No coś nam nie rośnie to doświadczenie. Chyba nam za misję będziemy dostawać. Dobra, wiozę typa. Dobra. Mamy to. Może drogą jednak pojadę, bo w sumie trochę tak z boku. No i jest fizyka destrukcji. Czy w My Summer Car jest fizyka destrukcji? Chyba nie ma. 600 metrów, tu zrobimy super skok, czuję to. Patrzcie na to. Prawie nad niedźwiedziem żeśmy przelecieli. O, nie wierzę w to, naprawdę?
Czy tu naprawdę policja ściga? O kurde, chyba krowę przejechała. Widzicie to? Ucieczka przed policją. Kurde, nie dziwię się, że im dali terenowy samochód. Nie da się kamerą kręcić, to jest problem. Ja nie wiem, gdzie oni są teraz. Podjedziemy tu, misję zrobimy. Wydaje mi się, że policja na krowie utknęła. Dobra. Dobra, później się do nas... Mission complete, uciekamy. Nie no, trzeba uciec przed tą policją. Trzeba przed nią uciec. Traktor przed nami. Mam nadzieję, że da się ich zgubić, że jak się na jakąś odległość oddalę, to już ich nie będzie. Wanted, jestem poszukiwany! O kurde, no to grubo. A skąd oni będą wiedzieć, że to ja po numerach? Historia samochodu. Część kolejna. O jest. Bagiety. O, 12 na 25. Anatomiczne siedzenie jest super fajne. Tylnie siedzenia nie mają zagłówków. Można złożyć tylne siedzenie, jest wtedy większy bagażnik. W bagażniku gdzieś jest ten, gdzieś jest, pewnie tam na dole jest, no, koło zapasowe, które i przez to jest powiększony ten, znaczy ten bagażnik jest większy, no bo nie zajmuje miejsca. Nie wiem, może kiedyś koła były w bagażniku normalnie luzem. Dobra. Kurde, czy ta policja jak mnie teraz strzai, to będzie mnie gonić? Pojeździmy trochę drogą. Dobra, jesteśmy. Nieźle. ZZZ 999187. Fajną mamy rejestrację. No i co? Gdzie jest nasza kolejna misja? Czekamy, aż do nas zadzwonią. Maksymalna prędkość już chyba rozwinięta. Ile to jest? O Jezu, popatrzyłem na ten... <laughs> A po lewej mam, Boże, popatrzyłem, mówię, co to za kilometry? 1000 ileś. To są obroty.
Historia w ogóle z wczoraj. Samochód mi nie odpalił. Świece już mam jakieś... O Jezu, gonią mnie. Świece mam już ustrzelone, że tak powiem. Nie wszystkie grzeją. A że to jest diesel, to on nie odpali przy minus 20, wiecie, z niedziałającymi świecami. No i zamówiłem sobie dwie świece na Allegro. Przyjdą mi pewnie w poniedziałek albo we wtorek. No pewnie we wtorek, znając życie. I tyle, taka historia. Będę wymieniał przy minus 20. Miejmy nadzieję, że się cieplej zrobi. Akumulator sobie wyjąłem i naładowałem. Nie. O Jezu. Chyba mnie przestali gonić, tak mi się wydaje. Wejdźmy sobie do środka. O nie, tu są kolejni. A co jak mnie złapią? Chcę zobaczyć, jak mnie złapią. Chcę się poddać. Arest. No i co się stanie, jak mnie zaaresztują? O nie, pay. A ile ja mam pieniędzy? Ja nie wiem, ile ja mam pieniędzy. No nie wiem. No ale co, ja zapłaciłem, a nawet nie wiem, czy mnie stać. To mi expa całego zjadło, widzieliście? Już wiemy, co się teraz dzieje. Jestem ciekaw, gdzie ten samolot lata. Bo lata, ale ląduje gdzieś? Jezu, jaki jumbo jet. Lecę za nim, jadę za nim. No. Te świece się bardzo prosto wymienia, tylko trzeba mieć taki klucz nasadowy, dość głęboki, żeby się je dało wykręcić, nie? No nie no, teraz to już się wam na pewno nie dam złapać. O tym zapomnijcie. Ja jadę teraz za samolotem. Dobra. Ty, doganiamy samolot. Boże, jaki ten samochód jest szybki. To jest na pewno, to musi być rosyjski samochód. Może jak wysoko podskoczymy, to dolecimy do niego. Znaczy, doskoczymy. Oj, przyhamowałem leciutko. Nie widzę go, ale słyszę nad nami. To musi być gdzieś lotnisko. A nie, bo ta mapa chyba jest taka okrągła, znaczy, że tu się wszystko dookoła jeździ. A, tu jest jakiś wyjazd, patrzcie. A nie, to wojskowa baza tu jest. Uuu, skażenie radioaktywne, czuję to. Jedziemy tam. <gasps> Uuu.
Co? Nie wiem, albo ja nie umiem po angielsku, albo ta tanie Sonia cała to jakaś dziwna jest. Czekajcie, co to jest? O Jezu. Czy my mamy nową, czy my jesteśmy na jakiejś nowej mapie? Czy mi się zdaje? Ale nam się obłociło ale nam się samochód obłocił. Ty, no jest jakaś inna mapa. Patrzcie na to. To są wyścigi rally. No, to już jest coś innego. Ale zaraz wydaje mi się, moglibyśmy sobie właśnie wyścigi sprawdzić. Bo tu są różne tryby tej gry. I wydaje mi się, że tryb wyścigów by było spoko sobie sprawdzić, tylko że on był zablokowany. Sprawdzimy, jak to się... Musimy tam wejść w menu i zobaczyć, co to trzeba, żeby go odblokować. Taki dziurawy most. No i bum, jedziesz. Ciekawe, czy jak staniemy na ognisku, to się coś stanie. No nie dzieje się nic. Dobra, ja myślę, że warto... Co to znaczy foot mode? Naprawdę można... O Jezu, coś przełączyłem, przepraszam. A, to chyba chodzi o to, że... Znaczy, że możecie zrobić sobie, patrzcie, robicie tak, jedziecie gdzieś. Foot czy foot tam było? Co tam jest? Foto, Jezu, jak... <laughs> Mówię foot. Photo mode, widzicie, tu można jechać, uciekać przed... No dobra. Restart main menu. No tak. I teraz mamy tak. O. Mode of drifting, drifting. Najpierw parkowanie trzeba zrobić. Dobra, zróbmy car color. Jezu. Czerwony. Exclusive styles. O nie, trzeba mieć wyższy level. No dobra. Parking. Kurde, rally. No nie, no musimy rally. Star. To jest ta prędkość. To jest to. Jezu! Jak szybko jedzie. Szybciej! Jedź!
Ale kurde, wiatr we wszystkim. Nie wiem, gdzie mam jechać, bo nie ma strzałek, ale chyba prosto. To jest potężny samochód, tyle wam powiem. Myśl rosyjska. I teraz na ręcznym. Dobra. Powiem wam tak, wyścigi rally, ale jest jeszcze racing mode. Najpierw co robimy? Spychamy wrogów, tak? Wal się. Dobra, bo nas ten z przodu bierze. Trzeba go wygonić. Wjechał kurde w tego. No. Przystanek. Idealnie. Muszę zobaczyć, czy w lusterku go nie mam. Porobiłem gościa. To się nazywa styl. Szybko jedź. A! A! Rzuca! Co za prędkość. Oponek nie zmieniłem na takie bardziej do raili. Patrzcie, nadrabiam, nadrabiam straty. No, doganiam go. Kurczę. Well done, you are finished first place. Mocarz. Parking. Dobra, beginner parking. Zobaczmy. Jaka muza. Dobra, jest. Dobra, 2 sekundy. First place, dobra. No nieźle, game progress. 3% gry dopiero, a my już pół godziny tutaj gramy. Parking level 2. 12 sekund musimy, żeby mieć złoto.
O nie, restart. Dobra, ale jaka muza jest. Tu zawsze wygrywam. Może tak.
A może nie?
O Jezu, no nie wolno słupka dotknąć, co to jest egzamin na prawo jazdy? O Jezu, uderzyłem w słupek na końcu, a już było tak dobrze. This is my life, my life. My only life. Pierwsze miejsce. Grubo, powiem wam, grubo. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak widzieliście, rzeczy do zrobienia w tej grze jest kilka. Parkowanie, wyścigi, no nie wiem co jeszcze. Dużo, dużo różnych rzeczy jest do zrobienia. Pewnie kilka smaczków sobie ma. Tak jak mówię, trochę takie My Summer Car. Jeśli tylko będziecie chcieli, jeśli zostawicie dużo łapek w górę pod tym filmem, wtedy ja będę wiedział, że chcecie, to nakręcimy jakieś kolejne odcinki z tej gierki. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Tu macie moją twarz, możecie na nią kliknąć, zasubskrybować kanał. Obok macie proponowany film. Trzymajcie się, cześć, papa.